Na relację meczową zapraszają sponsorzy B K S Sparta Katowice. Sponsorem kanału Swojska Piłka jest Jaśkowski Net, właściciel marek J D O T i Jahoster.
Pierwszy gwizdek i rozpoczynamy. Teraz kontra, druży kontra drużyny gospodarzy. Kuliński. Ten to Pieloka. Pielok strzela! Ale Kucharski stoi na posterunku. Jaki wariant będzie tym razem? Dobre, teraz dośrodkowanie na odpowiedniej wysokości! Aleks Januszkiewicz był teraz, miał świetną okazję na zagrożenie bramki. Jakub Bielica oraz Kuliński ustawiają się do wykonania rzutu rożne, e, wolnego. Zaraz zobaczymy. Kuliński, dobre dośrodkowanie, dobre, dobrej wysokości. No i teraz uwaga, Grzegorz Goncerz, Grzegorz Goncerz strzela. Aj, nie ma bramki. Jeszcze raz. Dobra próba Wawocznego. Michalski do Wawocznego. Wawoczny cały czas. Dobre teraz podanie do Januszkiewicza. Januszkiewicz strzela! Kędzierski. Michalski. Wawoczny. Dobre teraz dośrodkowanie. Dobra wysokość. Strzał główką! Troszeczkę za mocno, ale Kędzierski utrzymuje się przy piłce. Jest cały czas na skrzydle. Okiwał. Piękne zagranie do środka! I Buszka teraz wybija piłkę. Ale Wawoczny jest. Wawoczny strzela. Jest Wawoczny. Wawoczny podaje do środka. Ale do nikogo, do nikogo. I teraz znowu drama ma, sytua- e, ma kontrę. Pietryga. Pietryga. Podanie do Hermiego. Hermi. Hermi. Podanie do środka. Strzał! Gol! Gol! Rafał Kuliński, proszę państwa. I mamy jeden do zera dla Dramy. Doliczony czas gry. Piękna akcja. Strata, dru- strata drużyny gości zaowocowała tym, że Pietryga dobrze pociągnął grę, podał na skrzydło do Hermiego. Hermi podał do środka i Kuliński bez wahania wykorzystał tą sytuację.
I rozpoczynamy drugą połowę spotkania. Ale Drama utrzymuje się przy piłce. Teraz oj, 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 ślizg na żółtą kartkę, tak jest. Ajajaj, blisko Kamila, ale Kędzierski. Kędzierski przy piłce, strzał! Ale obok bramki. Hermi. Dobre teraz podanie do Pietrygi. Pietryga, Pietryga, podaje do środka, strzał! Dobre teraz dośrodkowanie, strzał! Poprzeczka! Już miał kilka sytuacji w tym meczu, podaje. Jest blisko, Kotal, strzał! Piękna obrona. Na boisko szykuje się zawodnik z numerem ósmym. Karol Pstuś. Dobra teraz akcja. Aj, dobrze, dobrze teraz obronił. Kolejna odsłona tego pojedynku wygrana dla Kolumbijczyka. I Sparta od razu rozpoczyna grę. Ale nieudane zagranie. Pietryga. Źle teraz. I Sparta ma piłkę. Glapka. Glapka prostopadle do Mazurka. Mazurek! Dobra sytuacja, strzał! Gol! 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 Mateusz Mazurek! Mateusz Mazurek doprowadza do wyrównania. I mamy remis jeden do jednego. Lekki łut szczęścia dla Sparty, ale jak najbardziej. Mamy wynik jeden do jednego. Kolejne wybicie piłki. Zawodni- zebrałem piłkarz Sparty. Dobre podanie prostopadle do Glapki. Glapka sam na sam. Glapka! Gol! Gol! Grzegorz Glapka! Grzegorz Glapka, proszę państwa! Dwa do jednego! Świetne podanie prostopadłe i Glapka tego nie marnuje. Pierwsza bramka. Pierwsza bramka w lidze dla nowego nabytku Sparty. I Glapka pozostanie jedynym napastnikiem. I tutaj znowu Glapka! Znowu dokładna sytuacja, Glapka! Strzał! Teraz cały czas Michalski starał się walczyć o piłkę, ale mu się to nie udało. I mamy żółtą kartkę dla, e, mamy żółtą kartkę dla Mazurka. Takie teraz wybicie. Glapka. Glapka, dobra walka napastnika. Ogólnie dobry mecz. Mazurek, prostopadle do Glapki, Glapka, Glapka strzela! Bartosz Kucharski łapie piłkę. I to jest koniec spotkania! Koniec meczu. Spotkanie kończy się wynikiem dwa do jednego dla drużyny gości.